Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś ciekawe porównanie. RAM tysiąc pięćset pięć siedem Hemi, Ford F sto pięćdziesiąt pięć zero Dual. czterysta koni w jednym i w drugim, w jednym i w drugim instalacja gazowa. Oczywiście inna. Chcecie zobaczyć jaka? Zapraszam do oglądania do samego końca. Obydwa pick-upy z roku dwa tysiące dwudziestego, obydwa V osiem, obydwa w bogato wyposażonych wersjach. Zacznijmy od mojego faworyta, czyli Rama. Ram, e, robiony przez nas już wielokrotnie, ale dzisiaj przedstawiam go tylko i wyłącznie ze względu na to, żeby go porównać z Fordem F sto pięćdziesiąt, bo to jest, e, dwóch największych konkurentów na rynku amerykańskim, jeżeli chodzi o, e, segment pick-upów. E, F sto pięćdziesiąt ponoć jest, albo był najlepszym samochodem sprzedającym się na globie. Tak, rynek amerykański robi aż taką różnicę, jeżeli chodzi o rynek pick-upów, a rynek pick-upów, jak widać, zrobił nawet w globalnej sprzedaży samochodów olbrzymią różnicę. E, Ram w Stanach się wspina w tej drabince, jest niewiele gorszy od Forda F sto pięćdziesiąt, w sensie gorszy w sprzedaży, według mnie lepszy jako samochód. pięć siedem Hemi bardzo dobrze nam znany z bardzo wielu różnych modeli, ale tutaj wyróżnia się jedną, e, jednym szczegółem, czyli silnikiem elektrycznym e-Torque, który jest, robi z tego samochodu tak zwaną miękką hybrydę. E, ja jej prawie że nie czuję podczas jazdy, aczkolwiek ona ma niby wspomagać samochód podczas ruszania, e, i, e, jest to również rozrusznik, alternator i cała reszta. To już Wam kiedyś dawno temu prezentowałem w jakimś filmiku, dzisiaj tylko przypominam, e, o, do czego służy e-Torque, e, w tych silnikach Hemi. Dzięki temu ponoć też samochód mniej pali, ale jak widać dalej tłumnie przybywają do nas, e, całymi stadami ramy i robimy je na gaz, no bo to jest tylko jeden, jedyny rozsądny, e, jedno jedyne rozwiązanie do tego silnika, żeby i do tego samochodu, żeby on był w miarę ekonomiczny. Założyliśmy tutaj dedykowaną instalację gazową Prins V S I D I dwa, bo jest to silnik z pośrednim wtryskiem i dlatego V S I D I dwa. Tu jest złącze diagnostyczne, przez które komunikujemy się z instalacją gazową, tu jest bezpiecznik od instalacji gazowej, a tutaj jest sterownik zawiadujący całą tą maszynerią. Tutaj jest sterownik od silnika, tak więc są one blisko siebie i łatwo ze sobą się dzięki temu komunikują. Oczywiście bzdura, przecież ta długość tych kabelków nic by nie zmieniła, gdybyśmy nawet zrobili je bardzo daleko od siebie, ale oczywiście tak jest li-, lepiej, żeby cała elektryka, elektronika samochodu była w tym jednym, e, miejscu. Silnik czterystukonny spalał do tej pory od trzynastu do dwudziestu litrów benzyny, będzie palił od piętnastu do dwudziestu pięciu litrów gazu, w zależności od tego, jak głęboko będziemy mu cisnąć. Benzyny będzie potrzebował tylko i wyłącznie na rozruch, czyli wtedy, kiedy silnik zimny odpalimy i będziemy musieli pierwszych kilkaset, e, metrów bądź po-, trochę ponad kilometr przejechać. Ford pięć zero V osiem również z dwa tysiące dwudziestego roku, również o mocy czterystu koni, ale zupełnie inny silnik. Silnik Z dualnym systemem wtryskowym, czyli bezpośredni i pośredni. Jest to jedyny znany mi silnik na świecie, który bezpośrednio z silnika z pośrednim wtryskiem benzyny przeszedł na system dualny, nigdy nie mając tylko systemu bezpośredniego. Do dwa tysiące osiemnastego roku były pośrednie wtryski, a od dwa tysiące osiemnastego przy minimalnie większej mocy i minimalnie większej pojemności zrobili od razu duala, czyli dwa systemy wtryskowe, e, benzyny. My dołożyliśmy do niego trzeci system gazowy pośredni i dołożyliśmy jeszcze osiem wtryskiwaczy. On już miał ich szesnaście, my dołożyliśmy jeszcze osiem, czyli łącznie ten samochód ma dwadzieścia cztery wtryskiwacze, po trzy na każdy cylinder, dwa benzynowe i jeden gazowy. Tutaj mamy mózgi tej operacji, czyli sterowniki K M E Nevo Sky Dual, bo taką instalację uważamy za najlepszą, najbardziej dedykowaną i najbardziej konfigurowalną, najlepiej konfigurowalną do tego silnika, dzięki któremu on będzie palił niewielkie ilości benzyny. Niewielkie ilości, czyli w okolicach litra, półtorej, a to tylko dlatego, że samochód w niższych wartościach obciążeń silnika, tak do półtorej, dwóch tysięcy obrotów, jeździ tylko na M P I, dzięki czemu jeździ wtedy tylko na gazie. W momencie, kiedy przekraczamy te wartości obciążeń, przełącza się najpierw na duala, czyli M P I plus D I, działają razem i wtedy też gaz działa troszeczkę i podlewa minimalnie benzyny, a w późniejszych, y, w wyższych obciążeniach jeszcze przełącza się na tylko D I, tylko na D I, by w końcu w maksymalnych obciążeniach znowu podlewać sobie M P I. Także dość skomplikowany temat, ale sterowniki K M E Nevo Sky Dual dają sobie z tym radę. Dzięki temu samochód będzie palił, e, teraz gaz zamiast benzyny. Ile? To nam klient napisze, jak wróci do domu, bo ma od nas około dwieście kilometrów i jak wróci, napisze nam, jakie jest spalanie gazu, jakie jest spalanie benzyny i tutaj na dole Wam napiszę. To do tego nie muszę, bo wiem, ile będzie palił i będzie palił tylko gaz. To wszystko, jeżeli chodzi o to, co pod maską. Teraz zapraszam Was do środka. Pal. Zaczniemy wyjątkowo od tyłu. Usłyszycie, jak tutaj gada nasz wydech. Całkiem przyjemnie, aż żygnął tutaj parą, benzyną i czym jeszcze, czyli bardzo ładnym dźwiękiem. I zapraszam do środka. Tutaj przełącznik benzyna-gaz, który w tej chwili jeszcze mruga, bo silnik nie jest na tyle rozgrzany, żeby się przełączyć na zasilanie gazowe. Deska rozdzielcza bardzo ładna, skromny wyświetlacz centralny, zwykła dźwignia zmiany biegów. Bardzo e, lubię takie dźwignie zmiany biegów, nie jakieś pokrętełka i niestety Dodge w tym e, przegrywa z Fordem. A tutaj popatrzmy jeszcze na przełącznik benzyna-gaz, który w tej chwili pokazuje e, Że mamy nieosiągniętą temperaturę. Wiemy to po tym, że mrugają tylko trzy z pięciu diodek. Dopiero jak będzie mrugało pięć, to będzie gotowy do przełączenia na gaz. Jak go potrzymamy chwileczkę na obrotach, to na pewno będzie to szybciej. Tak więc już, już mamy cztery, a za chwilę powinny być pięć, a jak się zacznie mrugać pięć, to będzie gotowy do przełączenia na gaz. O proszę, już miga pięć i za chwilę po, powinien się przełączyć na gaz. Przełączył się na gaz e, i wskaźnik przeszedł na e, wskazanie poziomu gazu w zbiorniku, czyli są jakieś trzy piąte ze stu litrów, które zatankowaliśmy do stu dwudziestoopięciolitrowego zbiornika gazu, który widzimy tutaj pod autem. Całkiem spory, całkiem fajny samochód i naprawdę godny polecenia, szczególnie jak ktoś będzie chciał jeździć na gazie, bo na benzynie zeżre z kopytami. Niezłe bydle, co? Całkiem duża fura. Na wszystkich robi wrażenie. Na mnie również, niezmiernie. Cały czas się nimi cieszę, cały czas mi się podobają, cały czas e, uważam je za całkiem fajny samochód, ale nie widzę zastosowania, bym takim na co dzień miał zamiar jeździć. To jest ta różnica, e, która wyróżnia go od Forda, bo naprawdę wskaźnik jest wielki, dość intuicyjny, muzyka gra fajnie, ale telewizja jeszcze fajniej. No ale niestety tu jest to, czym RAM przegrywa z tamtą F sto pięćdziesiąt, czyli gałka zmiany biegów. Dla mnie nieporozumienie, nie potrafię się z nimi dogadywać, albo przynajmniej nie jest to dla mnie ergonomiczne i nie lubię takiego, tego typu zmiany biegów. Tak samo jak w Jeepie zmieniali Grand Cherokee raz pokrętło, raz wajcha, to ja jestem zdecydowanie za tymi, które mają wajchę. Tutaj fajny szyberdach, albo nawet panorama dach, jak na ten samochód, duży, duże wnętrze, które spokojnie pomieści pięć osób. A przełącznik benzyna gaz gdzie jest? Oczywiście po lewej stronie i jest to Prinsa, tak jak mówiłem wcześniej. W tej chwili pokazuje, że mamy dwie trzecie zbiornika, nie dwie trzecie, dwie piąte zbiornika zatankowane i możemy jechać sobie w trasę. A zbiornik jest równie godny, godnej, Boże, godnej, fajnej wielkości, bo jest sto dwadzieścia pięć litrów, ale nie jest tak fajnie zamontowany jak ostatnio w białym, który Wam pokazywałem, że był równiutko z wydechami. Zobacz, że ten, zobaczcie, że ten wisi e, kilka ładnych centymetrów poniżej wydechu, ale dalej jest to bezpiecznie, dalej jest to spokojnie, można e, jeździć i nigdzie nie zahaczyć. Wlew gazu zamontowany pod klapką wlewu benzyny, pełny wlew, nie musimy tu nic przykręcać, dość solidnie chwycony do, e, do auta i nie trzeba się tutaj tym martwić, można śmiało prawie że za to holować. A w Fordzie, już zobaczymy jak w Fordzie wlewik wyszedł. Wlewik jest też po lewej stronie. Idziemy do niego na drugą stronę i szukamy wlewu. Tutaj mamy okrągły wlew i mamy wlew z przejścióweczką. Nie zmieścił się pełny wlew, tylko wlew E, z przejścióweczką. Jak Wam się podoba pick-up na gazie? Który według Was lepszy? Ford czy Dodge? Ja z racji mojej miłości do marki Chrysler wybrałbym Dodge'a, a, a Wy co wybierzecie? Myślę, że klient, który właśnie przyszedł po Forda, jest zwolennikiem Forda, bo to już drugi F sto pięćdziesiąt, którego mu zrobiliśmy i z pierwszego był bardzo, na tyle zadowolony, że przyjechał zrobić u nas również drugiego. Ciekaw jestem tego spalania, mam nadzieję, że za chwilę klient jak wróci do domu, to napisze nam, które, e, jakie spalanie wyszło benzyny i gazu, a ja Wam to podpiszę na dole, a jeżeli chcielibyście wiedzieć, ile kosztuje instalacja gazowa do któregokolwiek z nich, to najpierw na dół tutaj w podpisie macie link do naszej strony internetowej i do formularza, e, który widzicie tutaj, po wypełnieniu którego dowiecie się, ile kosztuje instalacja gazowa zarówno do Forda, jak i do Rama, a jak wybierzecie sobie jeszcze na przykład Q pięć albo Jeepa, albo tamto Volvo. Jeepa oczywiście Wam nie zrobimy, bo ten Jeep to jest akurat diesel sąsiada, ale tamto Volvo przed chwilą zrobiliśmy i będziemy wydawać klientowi. Tak więc zapraszam najpierw na naszą stronę internetową, a później do nas na montaż e, instalacji gazowej do swojego auta. Hej, do zobaczenia. Ciao.